It's a bad defeat for Sunderland, and if they don't go up this season, it's not just a disaster for the team and the fans.
Jeśli Sunderland nie awansuje, to nie będzie to jedynie porażka dla drużyny i katastrofa dla kibiców.
The entire city suffers.
Ucierpi całe miasto.
Other than family and my friends, Sunderland is the only other constant in my life.
Oprócz mojej rodziny i przyjaciół, Sunderland jest jedyną stałą rzeczą w moim życiu.
It's been there since the second I can remember, and it'll be there till the day I die.
Jest w nim od urodzenia i będzie aż po grób.
No matter what happens, I cannot say it about Sunderland is everything.
Cokolwiek się wydarzy, Sunderland i tak jest wszystkim.
It's a one-club town.
To miasto jednego klubu.
So if Sunderland are doing well, then the town tends to be doing well and the atmosphere is good and people are happy.
Jak on radzi sobie dobrze, to miasto także. Atmosfera jest wspaniała, a ludzie szczęśliwi.
If the club are doing badly, then the town's doing badly and people's mental health gets affected.
Jeśli klubowi idzie źle, to odbija się to na naszym zdrowiu psychicznym. Wpadamy w depresję.
People are depressed.
When I get in the water, cold water, it's just such a relief.
Wejście do zimnej wody przynosi mi ulgę. Jest tak zimno, że nie masz czasu myśleć o tym, co ci siedzi w głowie.
It's so cold that you're not, you, you haven't got time to think about like the stuff that's on your mind, stresses and strains, whatever you've got going on at the minute, your survival mode kicks in.
Na chwilę znikają wszystkie stresy i zmartwienia, ponieważ włącza ci się tryb przetrwania.